Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Phasmophobii i jest dzisiaj ze mną pan Caesar, którego opętał demon.
<chuckles> Już nas opętało.
<laughs> No. Piotr opętał demon po prostu i...
Holy fuck. Karduś jest głośniejszy niż myślałem.
No i pewnie opętanie Piotrka da farmę.
Farma, farma, farma.
Mhm. No bo ja...
Oczywiście. Easy. Za każdym razem.
I, I ja na drugą rozgrywkę wezmę farmę, ty weźmiesz domek i wypadnie co?
O, można spróbować.
Farma.
Farma?
Wypadnie farma na moje po prostu.
O. Może, może. My tutaj wciąż czekamy na update super y, gry komputerowej.
No to jest... Tak, Boże, nie mogę.
D J, bierz się do roboty, ile można czekać? Rose Haline.
Już się aż nie chcę czekać po prostu, no. Tyle czasu to trwa, że daj pan spokój.
O, troszkę. Jest to fakt. Jest to fakt, jest to fakt.
Potrzebujemy innowacji. Nie ma pozytywy.
Oj, true indeed.
Nie ma lustra.
Dobra. To idę od razu na pięterko najwyżej, jolo.
O, boner.
O, bonerek, mówisz?
Taki szybki.
Szybki boner. <chuckles> Jak to
Dobra, bezpieczników nie ma na dole. Pocałuj mnie w dupę.
Ponieważ bezpiecz... Ponieważ bezpieczniki mam ja. Ho, ho. Hu, ha, ho. Dobra, są włączone już bezpieczniki.
O lot, pamiętaj. Huha!
Hu, ha, ho.
<laughs> Johnny Bravo.
Jochny brawo.
Czy jest Ołgrza? Nie.
Mhm.
Może małpia łapa? Może małpia łapa?
John... Johnny. Aha.
<laughs> Ale poklaskał.
Johnny brawo. Okej, hola. Jaki jest cursed object? A, ma, a wiem, że on się chyba respi tam w tym ostatnim pokoju chyba tutaj.
Małpia łapka? Nie. Tym, nie tym razem.
Nie, a to jednak. To jednak nie ta mapa. To no pomyliłem.
A jednak, jednak I'm tripping.
Pomyliłem farmy troszkę. No czekaj, a to gdzie? Czekaj.
Nie, to nie jest małpia łapa, to po prostu pułapkę trzyma.
To Voodoo, to Voodoo Doll wtedy musi być, ale gdzie on się na tej mapie?
No.
Nie pamiętam troszkę chyba, no bo rytualnych nie ma. Się rytuału jako ten, okrąg.
Rzucił czymś.
A, to ja nie mam E M F-a, byku. O, tam miałeś, słyszałeś. Gdzie to byłeś?
Kliknął prąd jakby.
No.
Czy to ty teraz klikłeś?
Nie, nie no jak? No ja jestem na dole.
To fuck?
Czekaj, bo ja tutaj jestem bambuzzled, jeżeli chodzi o cursed objecty jakby.
On gdzieś klika prądem, no ty.
Nie wiem, ty miałeś wyciągniętego E M F-a, ja słyszałem u ciebie E M F-a, nie wiem, czy ty słyszałeś tego E M F-a, ale...
A, no to nie.
To, to, to jest dziwne, ty muszą to naprawić, bo to naprawdę jest weird shit. Dobra, gdzie jest cursed object?
Holy moly. Lala by była chyba w tym pokoju po lewej u góry.
A lustro?
Tutaj by było.
W razie to nie, no to musi być lala, tylko że ja jej nie zauważyłem w takim razie, kinda weird, man.
Chyba. Are you blinded by the lights?
I guess I'm blinded by the U V or something.
E, ale, ale Lali nie ma.
Can you give us a sign, Susan? No właśnie, no to co jest? What the hell?
Krąg?
No nie, no przecież ja tam byłem światło go zapalać, więc to jest niemożliwe. A czy my nie gramy na obłędzie?
Gramy na Nightmare'ze.
To nie, no to to...
Rzucił znowu czymś.
A jest, mówiłem, tak, jest małpia łapa. Tutaj gdzie łapie siekierę jednak, czyli miałem rację.
Ale...
Jednak to... Co?
Aha! Ja ją klikałem, żeby ją podnieść i nie ma...
O, tu, to... Are you here? O co, jakiś E M F dziwny jakiś chwycił przez chwilę.
Tutaj, patrz, no pa, jak ta szklanka leży. Ten...
No dobra, no to I guess it's here. Dobra, ale małpią mapkę, łap, łapkę w razie co.
Jakby...
No dobra. Co się stało?
<laughs> No, no bo <laughs> ta butelka tak śmiesznie tam leży.
What happened again? Hmm, buteleczko, powiedz przecież, kto jest największym alkoholikiem na świecie?
Nie wiem. Ale cztery godziny budowania w Sansach to mają po prostu wypukały ze mnie życie.
No, troszkę coś w tym jest ogólnie. Troszkę coś w tym właśnie jest, nie powiem.
ja się czuję po prostu wykorzystany.
No. Przez Benita oczywiście. Nie pozdrawiam Benita.
Co ty dwa projektory wziąłeś na raz?
Yes, indeed.
Mm.
I am the projector stealer.
<laughs> Benny wie od pięciu dni, że będziemy siedzieć dzisiaj. Benny. Okej,
<laughs> Tym bardziej, że mówił ostatnio, ja, ja wspomnę jego słowa. Dobra, co się śpieszycie, przecież i tak dzisiaj będzie grane. Się w czwartek będzie grano będę. <laughs> I pozdrawiamy, Benku, pozdrawiamy. Ty chamie. Toksyczny.
Ham zbolały.
Chami prostak, chami prostak, proszę państwa.
Dobra, kruca fuksy trzeba porozstawiać.
I can't see a shit ogólnie rzecz biorąc, także ja...
O, całuj mnie w dupę.
Bo mnie w dupę.
Dobra. Drzwi wyremontowane, tak na od razu.
Remontujemy zresztą.
<laughs>
Mamy quest na pilsa? Nie, to sobie jednego wezmę. Bo mogę. Dobra, nie wiem co bierzesz Spirit Boxa. O, o ty humu.
Aha.
O ty humuty.
Never pisemka.
Yy, obszar kadzidła. Dobra, czyli kadzidło wezmę i sobie go tam osmadżujemy.
I się okaże, że ducha tam nie ma.
No, to będzie lekki przypał. Ale wtedy się przekonamy, że zmienił lokację chociaż.
E, no, otworzył gdzieś tu drzwi dalej.
Mówisz? Tutaj gdzieś drzwi? Użyjmy tutaj, w tym miejscu. O, nie, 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 tu nie działa. Szybko, a, do tego pokoju, jolo, o.
E...
A tu zaliczyło. On jest chyba tutaj w takim razie.
Chyba tu, no.
Are you here? Are you close? U,
Far, czyli przy tamtych drzwiach.
Czyli gdzieś dalej. O. Are you close? Where are you? Where are you?
Nie ma fingerprintów.
How old are you? No to nagle się wstydzi ciebie. How old are you? Where are you?
A on tu w kantorku zrzucił nawet.
Are you friendly?
On jest wszędzie.
O, wiem, że i tak jest Spirit Box, więc I don't give a fuck ogólnie rzecz biorąc. No, weźmy jeden tutaj, dajmy najwyżej. Yy, tą, tą kamerkę i w ogóle.
Jedną na korytarzu, drugą gdzieś tu.
Dobra, Wraith, Wraitha to łatwo sprawdzimy zaraz.
Without any fucking problem. O! Widzę cię, szmato.
Ale go- Ja tylko widziałem tu światło.
Nie. A, ja już pod, mój, moja postać postanowiła podnieść najpierw książkę zamiast aparat, no. A to jest mała dziewczynka Demogorgon, nasza klasyczna.
Łe. Kurde, no to najgorsza.
Tylko czemu ona w tym salonie się teraz piła? Kurwico.
Twinsy, twinsy.
Troszkę. Nie no, ręcz może ma jakiś taki mega duży albo coś.
Nie mam pojęcia.
Dobra, yy, wezmę sól jedną. Okej. I z tą świeczkę, bo mamy quest na świeczuczkę.
Hm.
Świeczuńko, powiedz przecież.
Nie wiem, jak tam nasza psycha stoi ogólnie.
No, chyba nie jest źle światełko i jest on ciągle. A chwila, ale...
No pa Spirit Box mogą być twins, mogą być twins.
Czekaj, no właśnie zgaszę to i w ogóle może ona właśnie tutaj gdzieś. Are you, Are you here? Are you close?
Are you close? How old are you?
How old are you? Are you friendly?
Are you friendly? Where are you?
Where are you? How old are you?
How old are you?
No trzyma ta bita denta. Are you here?
Poszło gdzieś.
Here? Are you close?
Are you close? Why? Dlaczego ona nie odpowiada nagle? Hello, are you here?
Hello, are you here?
O! Co to było?
Co?
O. Y
Potężnie.
Are you close?
Are you close?
Hello, are you here? No co tu się...
I ona actually otworzyła drzwi tutaj dalej.
Ja nie wiem, czekaj, no tutaj może kantorek ten rzeczywiście.
Tu jemy w trzy.
To co tu się dzieje? Are you close?
Are you close? Where are you?
Where are you?
No nie wiem, ten spirit.
No nie wiem, ten spirit. Are you close?
Are you close?
How old? O, are you here?
Are you here? Where are you?
Where are you? A, no dobra, znaczy, I guess kantorek, ale to Twinsy maybe?
I guess, że ona się lubi przemie przemieszczać.
No właśnie, Twinso podobne może coś. Dobra, dam tutaj trzy sole. O, sole mio.
Sole good money.
Miracle Sound. Dam. O, no dobra, nie jest to Wraith. To na pewno.
Dawaj mnie to tutaj U V, bo ja nie będę na ślepo, bo będzie potem...
O kurwic.
Wonderful.
Mała stópka.
No.
Tylko jedna.
Chyba trzeba.
Ale... Nie wiem gdzie, jolo.
Ja.
O, udało się.
Fantom!
A, rzeczywiście, no bo to zniknęło.
Fantom! Fantom się sprzedał! Fantom.
Ale patrz, jeszcze jęczała po tym, jak zniknęła w ogóle, ciekawe.
No, dlatego, dlatego mówię, fantomik.
Śmiesznie, śmiesznie. Dobra.
Super. Dobrze wiedzieć.
Czyli po prostu muszą być albo odciski palców, których raczej wątpię, że no, występowały, czyli projektor, ale ciekawe.
Nie ma.
Dobra, okej, ale to trzeba stópki jeszcze porobić.
No.
Yy, Krucyfuksa tutaj trzeba zrobić zdjęcie, bo chyba nie zrobiłeś, nie?
Zrobiłem.
A, świetnie, dobra. No dobra, a drugi krucyfuks gdzie?
Trzy zdjątka jeszcze, jasne.
Hunt?
E, możliwe.
O, się chowam.
Kurwa, akurat wyszedłem z domu.
O, nine, please, if I'm gonna die, please tell someone I... Oj.
Ten coś tam chowa po ciemku. Bushman.
O, Bushman prank. Cartonman prank w tym przypadku.
<laughs> Nadal świeczki nie zdmuchnął. A skąd zaczął Hunta?
O, nie wiem, nie mam pojęcia, od razu uciekłem. Nie widziałem nawet.
Te duchy to są jakieś...
Czekaj, zobaczę, czy po. Dobra, po, no.
Chodź tu pilsiora sobie zażyj lepiej.
O, najwyższa pora na Armor Core'a.
Bo...
Nie wiem, gdzie on tego, tego zaczął właśnie.
Trzeba parabiotyczny wziąć.
Can you blow job? Parabiotic. Gdzie on otworzył drzwi? Ja nie wiem, on jest weirdo jakiś.
Nie wiem, on jest, on jest wszędzie i nigdzie.
Weirdo. Tu światło trzeba zapalić, o właśnie, good, good. So good, man.
Idę go, idę go chuja nasłuchiwać.
Idź nasłuchiwać chuja, może coś ci powie. Jakkolwiek by to nie brzmiało. Wezmę dwa, dwie świeczki. Mm. Nie wiem, gdzie on otworzył ogólnie drzwi, bo jedne tak Sassy otworzył, ale gdzie? No. Dobre pytanie.
Słuchaj, on jest, to jest fantom, on jest wszędzie.
On jest wszędzie. I nigdzie.
Zaraz się okaże, że jest w kuchni i tyle będzie zabawy.
Zaraz się okaże, że to Twins.
<laughs> Ta, to mimik, mimik, za każdym razem kogoś innego udaje.
Jeden tutaj. No tutaj stepnął, więc jeden dam tu ciągle. A trzecią nie wiem, może tutaj dam? Can you blow this fucking
Can you blow this fucking
To jest
candle?
candle?
fantom, bo widziałem przed chwilą, jak projektor przeleciał.
O, proszę bardzo.
Tak, no, no także on tutaj sobie przebiegł w korytarzu.
No dobrze, dobrze. Blow this candle, please.
Blow this candle, please.
O!
O!
To fuck, man. Okej. <laughs> Mroczna piłka.
Mroczna piłka. Holy.
Holy fucking moly. Dobra, chwila. Teraz tak, no świeczkę to mikrofon parabiotyczny, no to musimy też zaraz.
Speak to the ma... Nie oni.
<laughs> O. Ty nie miałem, nie słyszałem tego. O. Teraz słyszałem.
Hm. Nie oni, nie oni.
Nie oni, nie oni.
Hm.
O, świeczkę, świeczkę zdmuchnął którąś.
Tak, ale parabiotyka nie zaliczyło dalej.
Tego zdmuchnął, ty tą pieprzoną zdmuchnął.
O, przebieg z tego, z kantorka ci wybiegł.
A tam zdmuchnął. Czekaj, co my jeszcze mamy? Musimy stópki porobić.
Sól i ten.
No, musimy stópki nafarmić po prostu najzwyczajniej na świecie.
No, no ta, ja sobie go nasłuchuję dalej. Gnoja. No, fajnie, fajnie.
No to? Nawet ci nie widziałem, bo jesteś fantomem, ale okej.
<laughs> O! A, to jest ten ghost event chyba.
O! Tak? I'm not that sure, man. Szczerze mówiąc.
Tak, to był ghost event.
Holy fuck. O!
O!
Wciąż?
Ale się zrobił aktywny.
Co mi Boże, jaki naprawdę. Myślałem, że to, myślałem, że to hunty są.
<laughs> Ja tak czekałem na niego na początku i tak przestałem wierzyć, jak powiedziałeś na pewno.
Naprawdę, już się tutaj mówię, oho. O!
Teraz to jest hunt chyba.
To...
Tak, to jest hunt.
Dobra, nie no, nie greeduję, nie patrzę, skąd on wychodzi, uciekam stąd. Są tylko stópki, możemy uciekać, no. Czy my tak wiele pragniemy? Nie, kibel to nie jest dobry. Ach.
My tylko chcemy Perfect Investigate, czy to tak dużo?
Oj, to jest za dużo.
Fuck you.
Fantom, co się sprzedał. <laughs> Fajna rączka.
Phantom jasny. What are you talking about? Oh, hello.
<laughs>
Hello there.
Ja tu cały czas byłem.
Okej, już po. To wiemy.
On się jakiś naprawdę agresywny zrobił.
O, gierka oddaje chyba po ostatnich boring investigate'ach.
No wreszcie, nie?
Po prostu. Dobra, tylko stópki, to wszystko.
No i answer me. Answer, speak to me, you devil.
Właśnie. Zaraz mogę po drugiego. A gdzie jest drugi krucyfiks, żeby się zjarał przy okazji? Czy on w wanie jest?
Ej,
To jest dobre pytanie w sumie.
to jest bardzo dobre.
Może tutaj? To jest Hans znowu, czy nie?
Ta chyba.
Oj tak, o. Oj tak, bo nie mogę światło zapalić.
Jest.
Fuck off, no co my tyle psychy mamy tylko, czy o co chodzi, no?
No już chyba psychi nie mamy.
My lord, man. This is not good.
Ja dupie. I o dupie synkę.
Jo cię dupia, synek. Synek, pocałuj mnie w dupę.
<laughs> Jo, ja do ducha, żeby mówił do mikrofonu, on zaraz <laughs> na mikrofonie.
<laughs> O, i odgłosy duchowe takie jeszcze to.
O, szedł już do mnie i znikł.
Dobra, już po, no. O, dotknął drzwi jakieś szybko. Zawsze jakiś to kurczę będzie ten. O, tu mam krucyfiksa, dobra, dotknął drzwi znowu. Które drzwi teraz? To jest pytanie. Ryzyk fizyk? Nie no, trzeba E M F-em. Nie byłem je tu, więc nie wiem, które. Fuck man. Możliwe dwa te interakcje niestety.
Duch się sprzedał.
Te drzwi? Nie te drzwi, te drzwi? O, już E M F po prostu minął. O my lord. Lord have mercy.
No, odpowiedział mi wreszcie, no wow.
Dobra, stawiam.
O.
O, leci orbik, widzę. Ha, a we mnie, o. Nie w ciebie.
O.
Chyba idzie sobie na schody, <laughs> he don't give a fuck. O, hunt chyba, co? Nie?
Tak.
O Boże, trzy zdjęcia. Naprawdę, trzy? Tak, indeed.
Który to już jest hunt?
O, I don't have idea any.
Piąty?
Możesz sobie przecież potem, potem po grze zobaczyć, ile huntował w sumie razy. W statystykach tych szczególnych.
Sporo tych huntów już.
Oj.
O kurwa, on tu idzie, a tu jest...
Fuck. Oh yes, indeed. She is here.
Palisz? O, przestał.
O, o. Ale co palę, jak ja nie mam smudge'a nawet. <laughs> Ja tutaj na hardcora, ja z aparatem i z ufałką, nie wiem po co w sumie.
Aha!
<laughs>
Tą sól by trzeba było na nowo sypać, a on teraz tam...
A, bo... A jest jeszcze jedna sól dostępna? W ogóle.
Chyba ta.
Ja?
A on teraz tam wyszedł w ogóle z tego... No w wanie.
A, fajnie.
On nam wyszedł z tamtego pokoju dalekiego teraz.
Open some doors one more time, please.
Do something.
O, on to co chwilę something do. Iś, come on, one. But, but not attack, we are very friendly.
On, on to jest boring w tym momencie już. Bo tylko huncić potrafi.
No, plus, plus jeden ogólnie. Hello?
Hello?
Open, some doors, come on, step in salt.
Open some doors, come on, step in salt.
Tylko w jedną sól stepnęło tam. To jest też scam jakiś.
O!
Projektor, to właśnie, że projektor wyfarmić, ale to musiał tak na, na no nie wiem, to jest, to jest groźne.
Eee,
Oho. A to okej, to, to no widzę, widzę jak się tupta.
to jest event.
No zdjęć nie ma co, no bo to... We are not scared of you, filthy demon.
We are not scared of you, demon.
I mean, fan, fan.
<laughs> Jaki hantu.
Demon. Hantu demon. To jest Hantu demon tak naprawdę.
Hantu w strachu. <laughs>
Step in, in.
Nie no. On jest żałosny.
O. Czekaj, skoro stamtąd się zrespiła, to o, nawet światło tu teraz migało. O.
To teraz jest jakby hunt.
O, jakim cudem tak szybko się zrespiła? No, oj, chyba cię goni.
Nie wiem, ale zapierdala.
Run, boy. A się zdziwiłem, że Hunt nie miałem żadnego ostrzegania nawet tutaj. The hell, man? Dobra, zrespiła się rzeczywiście stąd. Dobra, tutaj stawiam krucyfiks i pieprzę to.
Dobra, ty kurwiszonie, zdechnę.
Filthy one, come to me. I fear no man.
O!
O, po.
<laughs>
O, krzesło bujane, dobra, robię to od razu.
Pokrak mnie gonił, kurde.
Demogorgon, dziewczynka, dobra. Jeszcze dwie interakcje. Two more interaction and we gonna leave this place. Come on, let's do it.
Idę po sól.
Burn the fucking crucifix. Jak ona ma na imię właśnie?
Sól Goodman.
Rose, are you here? Can you throw something?
Rosę.
Rose?
Rosiczka.
Rosiczko?
Tipiczko.
Come on, do something.
Nie wiem, damy jej tu. Damy jej tu. Damy jej tu. Może wdepnie.
Come on, do something. Rose. Come on.
Filthy one.
Rose. Rosie, Rosie.
O!
Wow, no ale co z tego jakby? <laughs>
Interakcja jakby chyba, nie?
No ale to boję się, że jedna gwiazdka była, bo to też lubią przecież tak, nie?
No w sumie.
Więc nie ma co być risky chyba. No tutaj się zaraz pier... Rzeczywiście to burn the crucifix.
Burn the crucifix.
We know you are weak because of this. Come on, man.
Ten duch to jest jakiś broken, a nie?
Co no nagle? No psychę mamy na pewno. O, stepnę.
Tu wdepnął.
Widzę. Biorę ufałkę.
Wow.
Na szmacie. One more.
One more and we go.
Come on, on, do it for us. Let me in.
Let me in.
Give it to me, come on.
Zaraz się okaże, że ono
O, od pleców hunt to jest?
w salonie. Tak.
O, szajze, kapitalisten. Meinen widzowen, we have problemen. Nie ladam problemen. I don't have a smudge by the way, so you know.
Y. Ja mam.
O, no to wiadomo kto pali. <laughs>
Nie, nie da nam zrobić tego jednego zdjęcia.
Nie, ale kurde. No nie, no musi jedno zdjąć, no fuck man.
To, to, to już trzeba.
Agri gagri?
Musisz się do wana cofnąć po, po smadża w razie co.
Nie ma. A, smaża, no. To wyrzucę ci w takim razie tego, no.
O! Puszką rzucił, puszką rzucił gdzieś.
No ale gdzie niby? To jest dobre pytanie. O, znowu orbik leci.
Tu chyba. Ta, ten, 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 ta puszek ten.
Are you sure about that? Dobra.
No kręci się, nie?
Ryzyki. No i chuj do dupy.
No i chuj do dupy.
Tak myślałem.
Jeb się duchu, jeb się duchu po prostu.
<laughs> Widzisz, albo mogliśmy dać spokój.
I...
<laughs>
Ale to jest skam, no puszka się chamsko toczy.
No nine.
I się nie zalicza, no.
Może już czas minął tego, no bo wiesz, może nie wiem.
Eee...
Ale pa, jaka wiksa! O! Ile monitorów. I fuck. Phantom? No na pewno Phantom, co?
I mimik. <laughs>
Phantom, no kurde, mogło być ładniusio. Długa ta gierka chyba była, co? Ale chyba one more or what?
Eee, dwadzieścia minut.
Czy jedno? O, no to chyba jedna faremka, moi drodzy.
Nie, to jak nigdy poprzestaniemy na jednej grze, także mam nadzieję, że się odcinek podobał.
No, ale jaka gra?
Jeżeli tak, no to wiecie co robić.
Kurde.
Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, jeżeli jesteście nowi i zapraszam do innych odcinków, a tymczasem na razie i pamiętajcie, czekamy na ten zasrany update. Nara.
To C J teraz sobie myśli.
<laughs>